Mili Państwo, dziś Światowy Dzień Ptaków Wędrownych, ale to się tak tylko łatwo mówi, bo ptaki wędrowne, jak na przykład biznesmeni, załatwiają bardzo różne interesy. Taki kos, taki derkacz czy myszołów, ptaki lęgowe, wpadają do nas na wiosnę, załatwiają sprawy rozrodcze i jesienią już ich nie ma. A z kolei górniczek, gęś białoczelna czy siewnica to ptaki przelotne, zatrzymają się na krótko, by się najeść i dalej w drogę. Ptaki zimujące to te, które wpadają do nas, bo im się wydaje, że u nas zima jest znośniejsza. Myszołów włochaty czy gęś zbożowa, jak tylko u nas zrobi się cieplej, od razu odlatują tam, gdzie ich ojczyzna, czyli gdzie jest chłodniej. A są jeszcze ptaki zwane uczenie przypadkowo zalatującymi, jak nurzyk polarny czy jerzyk alpejski. Te zjawiają się pod polskim niebem zagnane burzami albo po prostu zabłąkane. Wpadną, porozglądają się, zobaczą co u nas, stwierdzą, że to nie dla nich i tyleśmy ich widzieli. Historia, tym razem data z dziejów kina. dwunastego maja mianowicie roku tysiąc dziewięćset siódmego urodziła się Katharine Hepburn, amerykańska aktorka, która występami w takich filmach jak The Philadelphia Story czy Afrykańska Królowa zyskała światową widownię, ale nie tylko dzięki temu o niej pamiętamy. Do historii Katharine przeszła bowiem jako osóbka charakterna, która umiała trzymać zdrowy dystans wobec blichtru Hollywood. Zdobyła w sumie cztery Oscary, dwanaście nominacji, ale nigdy, nigdy nie pojawiła się na żadnej oscarowej ceremonii i osobiście też nie odebrała żadnej statuetki. Mało tego, odmawiała udziału w spektaklach typu Fame and Glamour, w spektaklach sławy i blasku, które rządzą tą branżą. Zaciekle uparta, niezależna, jako jedna z pierwszych szerzej znanych kobiet nosiła spodnie. Obywała się bez makijażu, odmawiała pozowania do zdjęć, udzielania wywiadów i podpisywania autografów. Przed kamerą pozostała czynna do ostatnich lat swojego życia, a kiedy czuła się już bardzo wiekową damą, zagrała siebie samą niejako z Henrym Fondą w znakomitym filmie o starości pod tytułem Nad Złotym Stawem, który otrzymał aż dziesięć nominacji do Oscara. I tu zwycięską statuetkę dla najlepszej aktorki zgarnęła również Katharine Hepburn. Wielka dama ekranu zmarła zaledwie kilka tygodni po zakończeniu zdjęć do swego ostatniego filmu, a odeszła w pięknym wieku dziewięćdziesięciu sześciu lat. Cóż więc pozostaje? Ano pozostaje pozazdrościć nie tyle tej długiej metryki, co bycia czynnym do ostatniej chwili. Czego życzymy sobie wszyscy, w tym także admirator wielkich dam ekranu Wiesław Kot.